Przecież ja mam napęd na 4 koła, to taka góreczka dla. No i tu na górce było największe porównanie do sąsiada. O i tutaj no taka 2 metry. Około 2 metrów, może troszkę mniej. Sąsiada, pamiętacie, też była tu fioletowa. No też taka podobna. Taka podobna. Urosła, ale nie jest, jak wiecie, nie, to nie jest jej normalny wzrost. O, wtedy wam porównywałem, no i tu też było, że wow, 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 wow. A się sąsiad może nie obrazi, no nie, no przecież prezentuję tylko różnicę, bo to była orkowa, moja bezorkowa. No, napadało deszczu i po bryłach. Zatrzymaj się, rolniku. I zobaczcie, to są zewnętrzne kukurydze i ona ma jedną, dwie kolby. Czyli chyba była bardziej w stresie niż było bez orce, dlatego że w pewnym momencie zabrakło wody. Tak, ona drugą taką ten. No prawidłowo, bo powinna być jedna. Jedna, ale jak byłyby dwie duże, no to chyba lepsze dwie duże niż jedna. Jedna duża, nie? Zawsze z drugiej coś jeszcze uleci. Tutaj tam widzę na dole taka wyszczerbiona jest. Nie chcę przybliżyć. Ale nie zaziarniła się. I to ma 3. To tak powiedział Sławek, że to za jakieś odnogi z tego rozkrzewienia. A rozkrzewienie to chyba jest za bardzo napakowana kukurydza. Do tego się krzewi. Może tak zarosło? Kurde, trzeba brać mulczera i napierniczać. No i tu taka, tu już podjeżdżamy taką piątą klasę, tutaj ten przód. No, no szału nie ma, no taka 1,5 metra. No jedźmy dalej, tu jest Lipex. I może ten Lipex to taki właśnie jest krótki. Ile tu mam kolb? Dwie. Dwie kolby. O, jaki kaczan, jo pierdyle. Też chuda, to też jest VO250. No kurde. Woda jest, wszystko jest. Może rzeczywiście się uda to jeszcze w październiku ściągnąć. I trzeba będzie siać owies. No tu po głęboszu troszkę lepiej. Ale widzicie, woda nie stoi.